Mówimy o Tomaszu Zimochu. Dlaczego,
<laughs> Wiedziałem, że bez tego się nie obejdzie. <laughs>
dlaczego Michał Gąsiorowski nigdy nie będzie Tomaszem Zimochem?
Ja nie chcę być Tomaszem Zimochem. Mam odpowiedzieć tak jak Kamil Stoch, że nie chcę być Adamem Małyszem? <laughs> No trochę tak jest.
A to jest, a to, a to tak jest, tak? Małysz i Stoch? Zimoch Gąsiorowski?
Może? Może trochę? Nie, no możemy, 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 <laughs> ale mówimy o to jest skomentowane, czy to jest zdobyte?
Masz jakieś, masz jakieś złote medale olimpijskie? Czy coś przegapiłem? Czegoś sobie nie zapisałem?
Chciałbym zdobyć kiedyś medal olimpijski, naprawdę. Kurczę, być olimpijczykiem to jest coś niesamowitego.
Ale w czym?
W czymkolwiek, naprawdę.
Ja tylko w jeździe na sankach mógłbym, bo na nartach nie za bardzo.
No nie, ja na nartach mógłbym, ale to lata świetlne. Ale tak mówiąc zupełnie poważnie, to, to doceniam wszystkie to, co robi Tomek Zimoch i, i wiem, że ma wielką rzeszę słuchaczy i że ludzie to uwielbiają.
Mhm.
To nie, nie do końca mój styl. Ja bym tak nie chciał, nie, nie, idę, nie idę tą drogą, mam jakąś tam swoją drogę i, i, i myślę, że to też jest okej. No, każdy potrzebuje czegoś innego. Jak się okazuje po tych igrzyskach byli tacy, którzy woleli taki komentarz, byli tacy, którzy woleli taki komentarz i to jest, to jest fajne, myślę.
Czytałeś komentarz Marcina Mellera w Newsweeku?
No tak, znaczy z opóźnieniem jakiś dotarł rzeczywiście, ale no, cholernie miłe to było.
Mhm.
No, nie, nie, nie ukrywam, że, że tak.
Meller już nie kocha. Zimocha kocha Gąsiorowskiego po Igrzyskach Olimpijskich w Soczi. Pytam o to, dlaczego nie chciałbyś być jak Tomasz Zimoch. Do ciebie przemawia taki komentarz? Ola Boga, Jezus Maria, Stoch i tak dalej, i te, i te wrzaski, czy nie? To jest coś, co, co ty kupujesz jako, jako słuchacz.
Dobra, są rzeczy, które do mnie przemawiają, są rzeczy, które do mnie nie przemawiają. Ja, ja wyznaję taką zasadę, że komentator jest też trochę kibicem i, i musi się stawiać w takiej pozycji kibica, bo on też przeżywa to samo, co, co ludzie jego słuchający albo co, co ludzie oglądający. Okej, trzeba niektóre rzeczy opisać, bo słuchacze w radiu nie są w stanie sobie wyobrazić wszystkiego, więc to jest okej, tylko nie lubię popadania w jakąś...
Mhm.
Nie lubię popadania w przesadę. Nie, nie, nie lubię przerostu formy nad, nad treścią.
Mhm. To jest odpowiedź na moje pytanie a propos Tomasza Zimocha, jak rozumiem, tak?
Nie, to jest odpowiedź na pytanie a propos różnych stylów komentowania. No, jedni wolą tak, drudzy wolą siak.
Mhm.
Ja lubię takie proste emocje. Uważam, że ludzie jak siedzą w domu i oglądają, czy słuchają właśnie jakiegoś komentarza, to lubią przeżywać to, co się dzieje. I, i właśnie uważam, że to jest fajne utożsamianie się z nimi i, i stawianie się w trochę podobnej pozycji. No i właśnie, no, ten przerost formy nad treścią czasami po prostu jest zabawny. No, ludzie lubią zabawne rzeczy, tylko pytanie, czy fajny wtedy jest komentarz, czy po prostu fajnie jest się pośmiać.
Próbuję nadążyć i wreszcie nie wiem, czy odpowiedziałeś mi na to pytanie, że no, no jak polityk trochę.
No okrągło trochę, wiem, wiem. No to czyli do rzeczy, co byś chciał wiedzieć?
Czy ty usiadłbyś na stanowisku komentatorskim i dał się ponieść tak jak Zimoch? Opowiadać o kaktusach, o różnych, różnych innych historiach?
Nie. Nie.
Nie.
Nie.
Czy ty jako komentator Trójki, komentujący te same wydarzenia co Zimoch, masz świadomość tego, że przegrasz choćby nie wiem co?
Kompletnie mi na tym nie zależy.
W ogóle.
W ogóle. To tak jak ściganie się gazet różnych, prawda?
Mhm.
Są takie, które mają więcej czytelników, są tabloidy, z którymi poważna gazeta nigdy nie wygra. Nie mówię, że teraz Tomasz Zimoch jest tabloidem, absolutnie, no ale daję tylko przykład na to, że nie zawsze ściganie się o coś ma jakikolwiek sens.
Widziałem na sport kropka p l, że świetnie jeździsz na nartach, że nawet wygrałeś Tour de Ski dla amatorów.
Mhm. <laughs> Nie, nie, to przesada.
Skąd to się wzięło, jeśli chodzi o polskich dziennikarzy, byłeś najlepszy.
Przegrałem już. Znaczy wygrałem tak, rzeczywiście to chyba było dwa lata temu.
Aha, i zdążyłeś przegrać w tak zwanym międzyczasie.
Ścigaliśmy się w grupie, w grupie polskich dziennikarzy i rzeczywiście zostałem liderem, ale w ostatnim Tour de Ski przegrałem z Pawłem Wilkowiczem o dwie minuty.
Mhm.
No <laughs> jakoś to, jakoś to muszę przeżyć. Wiesz co, zacząłem biegać na biegówkach, bo chciałem spróbować, jak to jest, jak, jak się biega. Bo w ogóle mam taką zasadę, że jak się o czymś opowiada, to fajnie jest to przeżyć w jakimkolwiek stopniu. I myślę, że ktoś, kto nigdy czegoś nie uprawiał, czyli myślę tutaj o dyscyplinie sportu, nigdy do końca nie będzie wiedział, jak to jest.
Mhm. Mhm.
Jak to jest, jak uciekają narty w zakręcie, jak to jest, jak się podbiega pod taką górę. Fajnie jest tego spróbować.
A myślisz, że Włodzimierz Szaranowicz wie, jak to jest lecieć na mamucie?
Myślę, że wie.
Tak?
<laughs>